Bynajmniej to, co trzymam w dłoni, nie jest syropem na kaszel. Nie polecam pić tej substancji, jak widać po ostrzeżeniach na butelce. W dzisiejszym odcinku powrócimy do kontrowersyjnego tematu czyszczenia monet. Jak widzimy, to jest płyn do czyszczenia monet. Ja jestem przeciwnikiem czyszczenia monet, ale dzięki uprzejmości użytkowników e, dostałem ten płyn. Miałem okazję go potestować. Nie będę testował go w odcinku, powinien być teraz w okularach, w rękawiczkach gumowych, bo jest to substancja żrąca. Także pamiętajcie, że tak trzeba się przygotować, jeśli moczymy jakieś rzeczy. Tylko chciałbym się na ten temat wypowiedzieć. Ja porobiłem sobie jakieś testy. Stwierdziłem, że po prostu opowiem Wam o tym płynie konserwo, jak sprawdził się w moim wypadku. Ja dalej podtrzymuję swoje zdanie, że czyszczenie takich rzeczy powinno się odbywać w rękach osób, które mają do tego kwalifikacje i znają się na materiałach. Oczywiście można czyścić rzeczy, jakieś tam militaria, guziki i tak dalej, ale trzeba zawsze o tym pamiętać, że możemy je zniszczyć. Ten płyn świetnie się sprawdza ze srebrnymi monetami, e, jeśli nie są bardzo zniszczone, nie są sperforowane, ale trzeba pamiętać, że to jest chemia i ta chemia na bazie kwasów i roztworów zawsze będzie agresywnym roztworem, który będzie wnikał gdzieś tam w powierzchnię i czynnie trawił tą powierzchnię. Jeśli znamy procesy trawienia, to wiemy, że trawienie powoduje jednak jakiś ubytek i uszczerbek materiału. I teraz jeśli jest to jakaś klamerka czy rzecz mało wartościowa i chcemy ją później popatynować, czy chcemy oczyścić z niej nalot, to jak najbardziej ten płyn się sprawdzi i to, to będzie naprawdę dobrze działało. Jeśli to są srebrne monety, które mają jakiś nalot, to też robiąc jakąś próbę na waciku, delikatnie próbując w jednym miejscu, jesteśmy w tym płynem osiągnąć całkiem przyzwoite efekty. Natomiast jeśli to będzie mosiężna czy miedziana moneta, to niestety zdejmiemy zupełnie patynę. I okej, zgodzę się z Wami, że zdjęcie patyny powoduje uszkodzenie monety. E, zdjęcie patyny często powoduje odwrotny efekt do zamierzonego, mianowicie moneta staje się nieczytelna, dlatego że ta warstwa patyny powodowała, że te napisy były jeszcze jakieś wypukłe i w miarę trzy D i można było tą monetę po prostu odczytać. Jeśli była w słabym stanie i zdjęliśmy patynę, to ona już jest totalnym śmieciem, do niczego się nie nadaje. Natomiast, tak jak powiedziałem, pewne rzeczy srebrne można spokojnie tym płynem wyczyścić, pewne militaria można wyczyścić, jeśli później je patynujemy, obrabiamy dalej w jakiś sposób, to jest ok. Ja rozumiem, że niektórzy czyszczą jakieś klamry, czyszczą guziki, ja widzę na forach, nawet na grupie lubelskiej, wychodzi to świetnie i niektórzy mają w tym doświadczenie. Natomiast ja nie jestem fanem jakichś takich rzeczy. Jeśli coś jest w słabszym stanie, to zostaje u mnie w słabszym stanie. Jeśli jest coś naprawdę wartościowego, to wolę to oddać człowiekowi, który zjadł zęby na czyszczeniu takich rzeczy i on na pewno tego nie zniszczy. To jest kwestia wiedzy i materiałoznawstwa, no i rozumienia pewnych procesów. Także Ja dalej pozostaję sceptyczny. Polecam ten płyn osobom, które chcą jakieś rzeczy typu srebro czyścić. To rzeczywiście się sprawdzi, bo te materiały są dość odporne na działanie kwasów. Chociaż w przypadku srebrnej monety, na której zrobiłem próbę, nie będę już Wam tutaj pokazywał, była mocno sperforowana. Niestety wyczyszczenie tym płynem spowodowało, że perforacja i uszczerbek na powierzchni zrobił się taki, że ta moneta stała się już zupełnie nieczytelna. Także wiecie, to jest tak złożony proces, że nie można winić producenta, że to jest jego wina, tylko ta wina jest po naszej stronie. Nie powinniśmy tego robić, a jeśli to robimy, to robimy z głową. Jeśli mamy doświadczenie, to ok. Jeśli nie mamy doświadczenia, to eksperymentujemy na złomie. Ja już mówiłem w poprzednich filmach. I tyle. Także to jest tylko kwestia, czy czyścić, czy nie czyścić. I jeśli wiemy, jak czyścić, to czyścimy. Jeśli nie jesteśmy pewni, to lepiej zostawić tak, jak jest i nie dokonać jakiegoś po prostu zniszczenia rzeczy, która naprawdę po oczyszczeniu przez konserwatora mogłaby być cenna. Także, żeby jeszcze podsumować ten odcinek, bo zaraz znajdą się malkontenci, którzy będą pisać różne swoje teorie pod filmem i mają do tego prawo. E, jeśli czujecie się z tym pewnie i wiecie, że ten płyn pomoże Wam e, w oczyszczeniu Waszych znalezisk, możecie go stosować. To stosujecie go na własne ryzyko, ja na to nie mam wpływu. Ja wolę rzeczy nie czyścić, jeśli coś jest w świetnym stanie, tak jak powiedziałem, wolę oddać specjaliście, wolę zostawić tak jak jest, zabezpieczyć tylko odpowiednio, żeby nie ulegało dalszemu utlenianiu, dalszej degradacji i tyle. Takie jest moje zdanie, ktoś się może nie zgodzić, ktoś może oponować, to jest wszystko kwestia wiedzy i umiejętności i na tym poprzestańmy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnych odcinkach.